Trwają prace przy zagospodarowaniu ogrodu botanicznego w Kielcach, będącego wspólną inicjatywą władz miasta, Geoparku i naukowców z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego. Kolejne nasadzenia roślin i inne prace związane z zagospodarowaniem terenu położonego między ulicami Jagiellońską i Karczówkowską oraz sąsiadującego z terenami Chęcińsko-Kieleckiego Parku Krajobrazowego sprawiają, że jego wygląd systematycznie ulega zmianie. Zgodnie z koncepcją ogród botaniczny będzie nie tylko placówką edukacyjną, ale też miejscem rekreacji mieszkańców Kielc i regionu.
Z jednej strony ogród będzie służyć naukowcom z naszego uniwersytetu, bo będą robić tutaj różnego rodzaju badania, obserwacje, a w, ale w perspektywie tak naprawdę ogród będzie dla mieszkańców Kielc. Tutaj będzie można odpocząć, tu będzie się można zrelaksować, pooddychać świeżym powietrzem, więc jest taka spójność interesów i oby tak dalej. Mam nadzieję, że mm, może jeszcze nam przyjdzie y, w udziale cieszyć się z uroków tego miejsca.
Prezydent Wojciech Lubawski, rektor uczelni profesor Jacek Semaniak, dyrektor Geoparku Elżbieta Czajkowska mieli sposobność zapoznania się w terenie z postępami prac. Ich przewodnikiem był profesor Janusz Łuszczyński, który ze szczegółami wyjaśniał, co już zostało zrobione i co jest w planach na najbliższe miesiące. Zgodnie z zapewnieniami jest szansa, że za niespełna trzy lata do ogrodu botanicznego wejdą pierwsi zwiedzający.
Zgodnie z tym, co tutaj dyskutowaliśmy dzisiaj, o czym mówił pan profesor Janusz Łuszczyński i pani dyrektor Czajkowska, dyrektor Geoparku, w dwa tysiące piętnastym roku prawdopodobnie uda się oddać do użytkowania y, tą zachodnią część y, ogrodu botanicznego. Będzie można przychodzić, będzie się można relaksować, będzie można prowadzić zajęcia z zakresu botaniki w szkołach ponadgimnazjalnych, gimnazjalnych i również dla studentów uniwersytetu, ale przede wszystkim będą mogli przychodzić mieszkańcy Kielc i regionu świętokrzyskiego i oglądać to, co musieliby oglądać, podróżując po całym regionie, nie tylko.
Planowane są między innymi nasadzenia roślinności endemicznej występującej w rejonie Buska Zdroju, czyli na tak zwanym Ponidziu.